Hello, I'm Kieran.
Witajcie, jestem Kieran, a ja jestem Olivia.
And I'm Olivia.
Wspólnie przeprowadzimy Was przez ten wszechstronny program.
Together, we will guide you through this comprehensive program.
Jednym z najważniejszych etapów budowania skutecznego systemu w Waszym biurze jest stworzenie szerokiej bazy potencjalnych klientów, nowych współpracowników oraz kompetentnych agentów.
One of the most important steps in developing a successful franchise is creating an extensive database of potential customers, recruits, and competitive agents. A database is not just a list of telephone numbers and email addresses of people you know.
Baza danych nie jest jedynie spisem numerów telefonów i adresów e-mail osób, które znasz. Powinna ona również zawierać osoby, z którymi masz ograniczony kontakt, ale które wykazały lub mogą w najbliższym czasie wykazać zainteresowanie współpracą z
It should also include people with whom you've had limited contact, but who have shown an interest in doing business with you.
The fact is, there are a lot more people that you don't know than that you do know.
Tobą. Faktem jest, że istnieje dużo więcej ludzi, których nie znasz, niż tych, których znasz.
In the age of the internet, becoming an expert in electronic marketing and promotion is essential for any serious sales organization.
W dobie internetu bycie ekspertem w dziedzinie marketingu elektronicznego i promocji jest podstawowym warunkiem funkcjonowania jakiejkolwiek firmy zajmującej się sprzedażą.
All of the advertisements, seminars, and telephone prospecting will be shown in this program are aimed at casting a large net to an extensive pool of potential customers.
Wszystkie poszukiwania reklam, informacji o klientach i ofertach, seminariów i numerów telefonów, innych danych, które przedstawione będą w tym programie, mają na celu zarzucenie wielkiej sieci w morze potencjalnych klientów.
In most cases, the first point of contact with a customer will not lead to an instant sale.
W większości przypadków pierwszy kontakt z klientem nie zakończy się od razu sprzedażą. Dlatego istotnym jest, byś ty oraz twoi współpracownicy stali się mistrzami wyławiania informacji o potencjalnych klientach, których należy informować elektronicznie i osobiście o wszystkich okazjach, jakie mogą odpowiadać ich potrzebom.
It's therefore essential that you and your sales associates become masters of capturing potential clients' information and keeping them informed electronically and personally of opportunities that may fit their needs.
Kontakt bezpośredni i telefoniczny jest najlepszym sposobem budowania relacji z klientami.
There's no better way to build client relationships than by telephone or face-to-face, but ongoing electronic communication will keep you in the forefront of their minds.
Jednak bieżąca komunikacja elektroniczna sprawi, że będą oni zawsze myśleli o tobie jako osobie, która udzieli im kompetentnej informacji i wesprze ich działania.
You'll quickly learn that there's a significant difference between how you stay in contact with past clients and long-range customers, as opposed to people who are actively trying to buy or sell now.
Szybko nauczysz się, że istnieje zasadnicza różnica pomiędzy sprzedawcami, którzy pozostają w kontakcie z poprzednimi oraz długoterminowymi klientami, a tymi, którzy aktywnie próbują sprzedawać i kupować teraz.
Your active group will expect weekly or even daily communication regarding homes or buyers that might fit their needs.
Twoja aktywna grupa oczekiwać będzie cotygodniowych lub nawet codziennych informacji na temat nieruchomości lub kupujących, którzy odpowiadać będą ich potrzebom.
Your past clients and potential long-range customers may require only occasional contact.
Twoi dawni klienci, a także ci potencjalnie długoterminowi mogą wymagać jedynie kontaktu sporadycznego. Musisz podejmować aktywne działania w zarządzaniu swoją bazą danych, gdyż to ono stanie się siłą napędową Twoich działań.
You'll need to take an active role in managing your database, as it will become the lifeblood of your business. Collecting a list of names and telephone numbers and not working them by telephone and email routinely is like having a Mercedes-Benz in your garage and not driving it.
Zbieranie listy nazwisk, numerów telefonów i adresów e-mail i niekorzystanie z nich na bieżąco to jak posiadanie w garażu Mercedesa i niekorzystanie z niego. W tej dziedzinie RE/MAX zebrał wiele mocnych przykładów, jak zarządzać swoją bazą danych.
In this segment, RE/MAX has assembled several strong examples of how to keep on top of your database.
Zachęcamy do zapoznania się z nimi i stosowania ich w swojej działalności.
We encourage you to study them and apply them to your business.
Zachęcamy również do rozwijania swoich własnych technik i personalizacji działań związanych z utrzymywaniem stałego kontaktu ze swoimi klientami.
We also encourage you to develop your own techniques and personalize how you keep in touch with your customer base.